Jonasz zjebał i nie nagrał, więc trzeba nagrywać od nowa.
Bezpiecznik! Ała.
Maty... Jonasz znalazł bezpiecznik do swojego domu, teraz będzie miał prąd.
Kamienia! Generator mocy! Fajna butla. To jest, to jest światło od malucha, chuje.
Jonasz ma światło w domu!
Fajna butla.
No to ja nagrywam cię trzeciej osoby jak Prince of Persia, idź.
Fajnie.
Teraz zrób jakiś trik. Muszę biec za tobą z kamerą.
Tylko uważaj, kurwa, na czarnochron.
Kamera zoom.
Nitro dwa G miałem, to miałem, to też miałem i to też miałem.
Press A to use spray. Zrymowałem.
Patrz. Zrobiłem to raz, dwa.
Mark Ecos. Plus pięćdziesiąt rep. Tak. No nie, Matija jest hardcorem.
No kurwa, trochę wysoko, jak żeby skoczyć chuju. Ale mam, ale mam, mam czarnochron, może być hardkorami.
No nie ma jak. Hmm?
Teraz Jonasz trzeciej osoby.
Ej, bo kurwa, bo ten, bo teraz nie mam, mam tego S G. A nie będę kondycja z mapki.
Tu kurwa, chciałem pokazać ci urwisa.
Kurwico, nie rób tak, tutaj strony się
To będzie tutaj, wiesz,
Co chciałeś pokazać?
Właśnie, co chciałeś pokazać?
urwisa wrzutę.
Urwisan?
Chłop jest tak zajebisty, najlepszy z tych wszystkich.
Urywa?
Nie, nagrywam go z trzeciej osoby.
Teraz jak chcę.
Czekaj, ja jestem kamerzystą, głównym scenarzystą.
No dobra.
Będę w napisach końcowych.
Ej, a ty, a ty prawie nie mógł to wrzucić na YouTube'a?
Możesz.
Fajnie, to się...
Tylko mnie zacenzuruj.
Nie mogę.
W sensie zacenzuruj, jak będę przeklinał.
Nie zrobię tego. Dobrze o tym wiesz.
No to ja Assassin's Creed. Press A to push.
Światło od malucha. Ty, ja, ja wiem, gdzie jesteśmy już teraz. Tam był Stalker.
Tak, ja tam byłem. Ja.
Debil.
Ja główny kamerzysta.
Bo nie mówię, że tam jest debilem. Właśnie jestem ty, Matija.
Rozbiłem mu szybę.
A kurwa, dojeżdża to wszystko.
Matija podąża za głupim kamerą. Na odwrót.
Która Matija jesteś głupi, która Matija was jest bardziej jakieś kurwa dupy, teraz nie możemy stąd wyjść.
Kamera podąża za głupim Matyją.
Nie no, ja chcę stąd wyjść.
On chce stąd wyjść.
Chyba jakiś debil tu jedzie.
To źle?
Tak, super.
On chce tylko podriftować. Będzie na YouTube. Tubę, tubę.
Zobaczcie, widzicie, patrzcie, wyprawa z Matiją i Hajdukiem.
Chociaż pod samym tym nie ma, da się przejść.
A tutaj byście mogli patrz tam, z tego daszku.
Kamera za Jonaszem.
To i pierwszy.
Tutaj. Tam na dół później. Tylko jest trochę wysoko w sumie.
Pierwszy.
Nie, bo ja nie zejdę, chamie.
Ja, to to się, to się zawali?
Bo jestem głównym kamerzystą.
Nie wiem. Taki daszek właśnie. Ale raczej, nie wiem, chyba tak, bo... Nie, jest tam pod spodem beton.
Tam jest wysoko, kurwa.
To właśnie, taki tak ktoś mieszka.
Byłem tędy, kurwa.
Zesrałbyś się tędy, Matia.
Kraty?
Kurwa, wyprowadziłeś na jakieś na
Ale ja nie zejdę przez was.
Musieli wrócić najwyżej.
Zaprowadziłeś na jakieś dupy i nie ma tak prawa, chuju. Nie zejdziesz tędy pojebie. Zadzwonię kondiawy, powiem, że, że usunęliśmy króla na dachu, bo Matias zaprowadził. Matias naprawdę nas zaprowadził nas w dupie. No kurwa, a co, masz inny lepszy pomysł? No to, no to kurwa...
To schodzimy tędy?
No kurwa niby ja.
Nie, bo ja nie zejdę.
Wyjdziesz.
Mhm.
A we, wejdzie, tak samo jak właśnie Infernoxem.
Jasne, i mi to zajęło pół godziny nad głupi pióronosem.
No kurwa, nie, nie zejdziesz tędy, jesteś bał się. Kurwa połamiesz.
Ja się kurwa połamię. No i gdzie chcecie zejść? Po tym czymś?
Kracie.
Pierdolce? Ej, to jest w sumie dobry pomysł. Oto krata.
To się spierdoli, to mi się wydaje.
Nie, trzeba by to sprawdzić jak.
Matia, idź pierwszy, jak się tutaj, to mogę za tobą.
No. E, jesteśmy hardkorami.
Dobra, nagrywaj to, bo to na, na YouTube'a dzisiaj wrzucę. No, Matia, wypierdalaj. Będziesz miał, będziesz miał pięć...
Nie, ej, to nie jest, to jest zbyt hardkorowe, ja nie zejdę.
Będziesz miał pięć milionów wyświetleń.
Kurwa, nie zejdę.
To nie wiem.
Zejdziesz! Nagrywa się? Dobrze.
Nagrywaj ty, bo ja muszę to zobaczyć.
No Matia, zapierdalaj, będziesz, będziesz kaskaderem.
Jasne, ej, to nisko jest.
Będziesz na YouTube. Z pięćdziesięcioma tysiącami wyświetleń.
A ja to zejdę.
Tylko jakby co, to połowa kasy idzie na mnie, pamiętaj.
No. Ej, to się trzyma się to jakoś? Czy ledwo?
Jeszcze się to jakoś uchowało.
No kurwa, jak się wpierdolisz, to będzie, to będzie, to nie będzie fajnie.
Ale ja kurwa, ja dużo ważę. Ja się spierdolę. No to teraz ja.
Kurwa, a ja to co?
Ty zostaniesz.
A to jeszcze ktoś weź plecak.
I zrzucisz plecak, Mati.
No zapierdalaj. Ja będziesz na YouTubie.
Nie.
Matias wszedł, nie wierzę. Powiedz, czekaj, czekaj, teraz cię przezumuję i powiesz mi, że jesteś hardcorem. A to jeszcze, jeszcze nie!
Jestem hardcorem!
O, teraz.
Jestem hardcorem!
No i weszłeś.
Zaraz, ja muszę zejść tu jakoś dołem, bokiem.
Wszedłem.
No zapierdalaj, hajduk.
Hajdu, pan. Trzymasz się z tamtej strony, poprzyj nogę.
Ej, ale to jest naprawdę niestabilne. W chuj niestabilne.
Daj.
Bywało gorzej.
To proszę państwa, bo to jest komunistyczny budynek, communistic building, et cetera. Idę tam.
Daj to. Czekaj, stój! Weź od niego...
Plecak.
A ja mogę go porzucić, go złapiesz?
Co?
Ja mogę go rzucić i go złapiesz?
Złapiemy go.
No.
Daj mi telefon.
Telefon mu
Kłótnij mi, daj telefon.
Kurwa, lepiej nie.
No daj.
Dobra?
Tylko kurwa ostrożnie.
Dawaj, ja kameruję jego.
No daj Mati, Mati.
Czekaj, najpierw muszę zejść, bo jestem hardcorem. Dobra, potrzymaj.
Jest włączony cały czas? Jest. To Jonasz? Za chwilę będzie.
Ej, hajduk! Kurwa! Łap plecak. Robert, łap.
Ha, ha, ha.
Daj, ja kameruję, ty trzymaj plecak.
Great success.
Ja jestem głównym kamerzystą. Mam certyfikaty cztery, trzymaj. Ale się ujebałem farbą, czy nie wiem czym.
A, kolejny.
Zjebane światło, nic nie widać.
Kurwa, Hopland. Podróż na gówna w twoim gównie.
To jest nisko. Maty Jonasza. <laughs> Główny punkt YouTube.
Chuju. O, Durek! Otwarty? No kurwa, wiesz, zamknięty, żebyś to mógł go wziąć. Daj, ka kameruj dalej, chuju.
Dobrze. Ups, trzeba się przeprowadzić ten wagon.
Kurwa, jestem Jezusem!
Jonasz jest Jezusem, chodzi po wodzie. I beka po wodzie.
Owszem! Kromatia myślę, że po rurach, jak stalker. Ja też tak chcę!
No i gdzie jesteśmy?
Jesteśmy przy wyjściu, proszę państwa. YouTube.
I my tu byliśmy!
Ej, ale to nie miał zero wyświetleń, po co to wrzucać?
Rzucę to będziemy, będziemy, będziemy mieć fajną
Daj mi wrzucić, ja mam dużo, albo nie. Czekaj, bo kamera nie nadąża. Z Matiją uciekającym przed bandą zombie z I Am Legend. Z Matija uciekający jak z I Am Legend. Musisz mi pokazać ten motyw zaraz.
Ja pierdolę.
To jeszcze ludzie tam są.
To zapauzuję.
Daj.
Pauza, bo są ludzie. Czekaj, tam pauza.
No i chuj.
Matija uciekający przed bandą zombie z I Am Legend. Wyszedł.
Oh.
Zombie zostały i spaliło je.
I am legend. Ej, ej, coś ludzie nas pierdolili, bo nie słyszałem ich.
He is legend. Coś po rusku.
Dwie sekundy idziemy.
Dlatego nie nagrałem.
To jakieś bezdomne dzieci, co jarają zioło i piją piwo.
No.
Jak?
Matija, nie rób głupich min do ujęcia. To jest poważny film dokumentalny o przewodniku.
Właśnie to będzie na YouTubie.
Ale chodźcie serio nie nagramy jakiś fajny film.
Właśnie zrobimy tak, patrz, wezmę te wszystkie, tą całą listę tych wszystkich wyrazów, w stylu seks, orgia i tak dalej, wrzucę na YouTube'a i będą patrzeć.
<laughs> Faktycznie.
I podpiszę są sexy chicks in Factory.
Czern... Czernobyle, zdjęłano w Czernobyle. Zjebana kamera, nic nie widać.
Kurwa no!
Nagrywałeś! Czarnobyle.
Kurwa.
Huh, leci mutant!
Aaaa!
Ej, <laughs> naprawdę ma być na YouTubie? <laughs> Może lepiej nie.
Kurwa Matija, gdzie ty idziesz?
Amon jest fajny?
Zjebany, proszę państwa.
Matija, kurwa, my za minut mamy A S G.
Sześć kurwy.
Nie rozumiesz?
Ale fajne.
dziesięć minut A S G.
Chuj!
Tam jesteśmy w pięć.
No.
No to chuj.
Zajebisty to jest człowiek.
Eee, pierdolę.
Ale w porównaniu do tych wszystkich on robi najlepiej, najwyraźniej.
Matija, przewodnik po starych fabrykach i znawca graffiti.
Tak.
Ej, kurwa, my tu zjechać mieliśmy.
Co mieliśmy?
Zjechać.
Nie chuj.
To fajne jest mało.
Dobra, to dalej.
Tam są potwory zanim legend, nie możemy tam iść.
No taki Matija wychodzi tak. Kartony, kartony! Dajcie moje kartony!
W wersji Lux.
W wersji Lux, oczywiście. Tylko tak, żeby nie mogło być dziesięć minut, bo się nie wróci na YouTube'a później.
Lampa.
dziesięć minut? To jeszcze trzydzieści sekund. To oglądniemy akurat ujęcie za Legend i ze snorków, bo to było fajne.
Yeah.
Matija the debil.
Ale to jeszcze raz, patrz.
No, not true.
Zresztą tak jeszcze raz, Matija. No. Jeszcze raz.
Matija is teleport, not big surprise.
Pokaż to obejrzeć.
Czekaj. Matija is cake. No, I am pie!